Ale jestem głodny, ale mnie boli brzuch.
Łap!
Ała!
I'm Batman! Nauczę cię trudnej sztuki survivalu, a później poszukamy moich rodziców.
Dobrze.
To the Batmobile. Let's go.
Najpierw muszę poszukiwania ryb. Zobacz! To mi ryby. Jestem tylko głodny. Użyj całej swojej mocy! Wygląda smakowicie. Prawie świeże.
No. Polemizowałbym.
Jedzenia należy szukać wszędzie. To się nada.
Ktoś to tu zostawił. Wygląda całkiem apetycznie.
Też tak uważam. Tu jeszcze coś musi być. To jedzenie dla prawdziwych samców alfa.
O! Chyba ktoś to tu zostawił. Raczej nie będzie mu już potrzebne.
If you're feeling suicidal, you've come to the right place. Because I want to fucking kill myself as well. Fuck you! I hate all of you!
Bardzo szybko się uczysz. To trop do czegoś zdecydowanie większego. Matka natura dostarcza nam jedzenie osobiście. Możemy tego użyć także jako kamuflażu.
Gitara, siema! Dzisiaj będziemy robić tutaj recenzję jedzonka. Surowego jedzonka. Zebraliśmy sporo surowców na nasz filmik. Ze mną jest Batman. Będzie moim gościem na dzisiejszym. Chyba zaczniemy od czegoś lekkiego, bo tu dużo rzeczy jest.
Lekkie to chyba z tego wszystko. Przepraszam.
Jedzenie. No chyba zaczniemy od...
Nasz zwierzak się... Ktoś biegnie.
Kurwa?
Biegną ludzie.
Od pizzy. Niestety nie wzięliśmy noża, to był kawałek szkła.
To czego masz? <laughs>
<laughs> Nie, lepiej nie. Dobrze, zacznijmy od pizzy. Wybrałem jakąś skalę taką oceniania, czy coś takiego.
No, takie gitara siema i siema na kolano na dziesięć za tym.
To już jest gotowy sos, ten sos pomidorowy.
Wszystko jest gotowe, to
Generalnie to jest surowe jedzenie, więc tak...
nie trzeba nawet prądu marnować, żeby <laughs> przyszedł.
No, dokładnie, tak. Bo to w dziczy się takie rzeczy robi.
Producent na nas dba.
Mamy jakby coś jeszcze ketchup, jakby coś nam nie smakowało, na przykład bułki na parze z nadzieniem owocowym. Jakby co to pizza, to Virtu ułatwiamy życie.
Albo chrupki. Tu, Virtus Pro.
Pizza z szynką. Porcja rodzinna.
To cała rodzina ma się tu najeść, tak?
Kupiłem ją w Auchan, jakby co.
Coś takiego należy. Wezmę mniejszy.
Ja wezmę większy i go zjem.
Masz.
Chcesz ketchup?
No. Proszę.
Dziękuję.
Brzmi, czy wygląda dość apetycznie ten kawałek mięsa, ale tak na...
No to wygląda całkiem...
Jeśli chodzi o z marketu, to no.
<laughs> Jadłem gorsze. Dobra, jemy. Dodam tylko, że jestem głodny. Kupiliśmy też najtańszy ketchup. Za złoty 30.
Ale dobra.
Za złoty 30 chyba.
A ci próbowałem.
Ketchup Albertino. Łagodny. Z zadziwiającą ilością koncentratu pomidorowego w ilości 30% na całe opakowanie.
Czyli? A. <laughs> Nie słyszałem ilości.
Pizza była smaczna.
No, naprawdę. Miał w ogóle jakiś smak, to nie było taki i ser, i ketchup. Jadłbym ją, jakbym był biedny, czyli jadłbym ją cały czas.
Generalnie najebałem sobie tyle ketchupu, że nie mogę jej ocenić.
A ja tak, oceniam 11 na 10.
<laughs> Nie. Mi szkoda mojej koszulki, bo... O fuck, są ślady spermy. Naprawdę takie białe, widzisz? Mój tato. Ja muszę opanować.
Chyba powinniśmy się czegoś napić.
<laughs> Właśnie kupiliśmy wytrawne wino do Francji. Na pewno znacie najlepsze wino z Francji. I żebyśmy nie byli takimi hamami, to mamy specjalne kieliszki. Nie kieliszki, jak to się nazywa?
Nie wiem, dzbanek.
I wyjebane. <laughs> No.
<laughs> Nie wiem, jak się nazywa.
Takie do wina w każdym razie sobie wygooglujecie. <laughs> Będziemy z tego pić to cudne wino. To chyba półwytrawne jest, tak mi się wydaje.
Ci?
No, zapach <laughs> dobry i nietypowy. Proszę, nalej sobie coś.
Tu się osada ci w kubeczku. Dziwny biały osad.
<laughs>
Ja sobie naleję do pełna. Nie będę oszczędzał.
O kurde, żebyś poczęstował resztę ekipy.
Chcesz się napić?
Czekaj na mnie. Gdzie ten korek?
A, zresztą napiję się od razu.
Chyba nie ma. Jest. Kurwa, miałeś poczekać na mnie.
Wino się nie powinno połykać. A zwłaszcza takiego. Bułki na parze. U Jędrusia.
Ta maska. Ała.
Moja maska.
Tu jest <laughs> patyk. No.
Jebane. Rady, to jest tak zabezpieczone.
Na zabezpieczeniu też. Ale jeśli to jest...
Powinno się otworzyć, ale kurde.
Aż mi podliwał.
Ja coś znajdę. Pękło!
Moja maska. To jest co kiedyś na dzisiaj.
Oh. Alter namawiam do złego borcia.
Dziękuję. No, na starcie już wycieka. No, nie szczędzili sobie na tym. Nie, to tylko w tym miejscu wyciekającym jest nadzieję. A ty masz bogactwo. A u mnie?
Pączek z takim chujowym nadzieniem.
Ten świetnie dodaje aromatu. Na nadzieniu troszkę oszczędzili. I to plus to opakowanie.
Nie oceniam.
Zioła są zdrowe na wszystko. Stąd biorę moje supermoce. Tu już nie mam.
Pyszne winko. No. Co teraz, Grzesiu?
Zjadłem jakieś rybę. Złowiliśmy nad tym pięknym jeziorem. Znaleźliśmy to nad jeziorem, więc nie wiem, ile to ma. To chyba służyło jako przynętę.
Coś odpadło komuś.
Pachną makrelą. Zrobię więcej dzieci.
O, nawet dobre. Takie mało słone, nie?
No, głowy dobra.
Nie no, te nawet dobre są te szproty. Ale są takie mało słone trochę. Takie mało słone, nie?
No.
O, nawet dobre. Takie mało słone, nie?
No, głowy dobra.
Ale kurde, te szproty są nawet dobre. Takie mało słone, nie?
No.
<laughs> No tak się je właśnie szproty. <laughs> Bon appetit.
Kultura jedzenia to podstawa. Że ktoś przyjdzie.
Dobra.
No, takie solidne, ale takie siemano kolano na 12.
Jakbym miał ocenić, to 6. Dobra. Jeszcze mamy chrupki, ale to takie trochę na zagrycha. Kosztowało 80 groszy.
Takie, no właśnie, nie wiem, po co to tak przepłacać.
Ale dobre są, dobre są. Muszę przyznać, że jak 80 groszy były duże,
No ale 80 groszy to majątek, więc za 80 groszy to miesz myśli.
są bez GMO, to tak w sumie jebać.
No.
Mamy ravioli.
Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Ej, nawet nie jest też. <laughs>
To jest coś. Sok jabłkowy.
Ale to dobre. W sensie smaczne.
Ja bym zjadł jakąś kanapkę. Ale co jest ważniejszą częścią w kanapce oprócz chleba? No właśnie. Może służyć do kamuflażu.
To jest najważniejsza część kanapki, więc skoro jest najważniejsza, to musi być najsmaczniejsza, tak logiczne, proste.
No tak. Kopernik wynalazł robienie kanapek z masłem. Teraz to nawet nie jest żart.
Co?
No, tak ciekawostka w Koperniku, że tam coś tam, coś tam umierali na coś tam za zatrute jedzenie i on powiedział, smarujcie masłem i już się nie zarażało to jakoś jedzenie. Tam jakoś kiedyś opowiem.
Wbijajcie na jego kanał, bo ciekawostki będzie dawał.
<laughs> Ciekawostki o historii Polski. Polacy wymyślili kanapki, jak wszystko.
Holokaust. Zamiast na przykład właśnie chleba, to można zrobić na przykład masło z szynką.
Smarować. Będziesz to jadł?
Co?
Ja bym dał to dzieciom.
To?
Ale się rzuciły.
Smacznego! Dobra.
Mięsko, co?
Które mięsko? Mamy dwa.
To <laughs> nie wiem, które gorsze.
Myślę, że powiem wam tak.
<laughs> Ale jeszcze nie próbowaliśmy.
To jest gorsze niż to. Mogę się założyć. To mięsko, to tu, to jest gorsze niż to. Na 100%.
Czyli już spróbowałeś, tak?
To tak, to próbowałem. Jest na 100% gorsze. W sensie tego jeszcze nie jadłem, ale nic nie może być gorsze niż to.
<laughs>
To jestem pewien tego nawet, nie?
Nie chcę tego robić.
Ja też nie, ja naprawdę wolę tamto.
Fu, to jebie.
<laughs> To jest tak niedobre. To tak śmierdzi. W dodatku smakuje.
Może się jak upijemy przed tym, to nam wejdzie.
Jak się to je, to smakuje jak jakiś taki dezodorant, coś takiego, takie...
3, 4.
O Jezu.
Przysięgam, naprawdę to psie żarcie będzie smaczniejsze, mogę się założyć, nie?
<laughs> Naprawdę. Można delektować się samym zapachem tego wina.
Dla prawdziwych mężczyzn. Prawdziwych samców alfa.
Jest to taka, ten, jak żołnierze mają, to oni to samo jedzą, tylko to jest, się nazywa MRL, coś takiego. To kolejna ciekawostka.
Jakby co? To jest z Biedronki, to jest pasztet z wołowiną i kurczakiem.
Otwieraj to. Ej, dziecko, co nie?
<laughs> Przykładowy sposób podania.
Aha.
Sposób karmienia. Masa ciała 1 kg. Dla 15 kg to 920 gram tego jedzenia. Jakbyśmy ważyli 60, to 4 razy 3680.
Powinniśmy więcej tego.
No powinniśmy 12 paczek to by było. Dobra, otwieramy.
<laughs> Nie, w sumie pachnie jak taka zwykła mielonka.
To wygląda tak.
W sumie jedzenie dla kotów jest lepszej jakości niż dla ludzi.
<laughs> Ryby i produkty pochodzenia rybnego.
<laughs> Albo ten piesek.
<laughs> Myślę, że serio, to może być smaczniejsze niż tamto.
<laughs> Nie.
<laughs> Być.
Tak jak chcę się upić przed
To serio to pachnie.
zwykłą.
Spróbuj sobie, Grzesiu.
<laughs> Nie mów mi smaku.
Weź mniejszy kawałek, nie bierz całego dryja.
Turystyczna, bo zmielona.
Tak, bez smaku.
Bardzo, ale tą konserwę, ale tak galaretę. Ten zapach może się podobać, ona jebie.
Mi smakuje po prostu jak pasztet, tylko taki kompletnie biedny, taki bez...
Nie, w sumie smakuje jak dziewczynka. Jak moja siostra. No ale to jest obrzydliwe.
Prawda. Winko zostało mi na szczęście.
To wygląda, jakby ktoś tu nasrał. I spójrzcie. Nie. W sumie to i daj pizzę tam.
Nie?
No bez kitu. Przestań. To mogłeś tym dzieciom dać. Ale pizzę zostaw.
No proste. Będę jakimś jebanym dzieciom. Babcia. Się biję.
<laughs> Jest to naprawdę. Trochę kultury. To, że nie jedliście przez miesiąc, to nie znaczy, że możecie tak się zachowywać.
Dobra. To co, jemy pizzę na koniec, tak?
Tak. I który nie...
Sposób przygotowania. Patelnia 3 minuty.
Powinniśmy się tu pożegnać. Ja chcę zjeść coś prywatnie.